Hej, witam Cię serdecznie na naszym cotygodniowym spotkaniu. Dziś na ekrany wlatują banki, spółki, które dla Ciebie przygotowałem, czyli jeżeli tematyka spółek bankowych i tego sektora Cię interesuje, być może rozważasz albo już zainwestowałeś w spółki bankowe i czekasz, no to zapraszam oczywiście do pozostania ze mną, a w komentarzu odnieś się do tego, co Ty uważasz, czy okres letni sprzyja temu, żeby banki mogły zacząć rosnąć, czy raczej będzie sprzyjał konsolidacji i zbieraniu, akumulowaniu tych pozycji właśnie w miejscu, tak aby kapitał mógł skupić odpowiednią ilość banków, które potem odpowiednio będą reagować i być może jeszcze w tym roku doczekamy się jakichś wzrostów, czyli na to oczywiście możesz odpowiedzieć w komentarzu. Co przed nami? Również wyniki portfeli. Zobaczymy, jak rynek reagował przez ostatni tydzień i od początku roku i co ciekawego tak naprawdę na poszczególnych bankach, które dla Ciebie dzisiaj przygotowałem, się dzieje. Jeżeli chodzi o informacje, no to widzimy, że najbliższe posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej dopiero czternastego lipca, czyli mamy, można powiedzieć, względny tydzień spokoju. Zobaczymy, co ponownie, co potem oczywiście uzgodnią, co, co będzie, czy będziemy mieć jakąś zmianę, czy będą stopy pozostawione bez zmian. Zobaczymy również, jak to wpłynie na sektor bankowy i co również przed nami. Pamiętamy, że sektor bankowy w tym momencie jest cały czas mocno zdołowany. Pamiętamy, że Rada Polityki Pieniężnej, obniżając im stopy, w jakiś sposób również dosyć istotnie wpływa na no, spadek zyskowności banków. Widzieliśmy te raporty, które pokazywałem Ci, płynące właśnie z N B P u odnośnie zyskowności branży, jak ona wpływa, pokazujemy to systematycznie, zresztą nie ma tygodnia, żeby na podsumowaniach sesji nie pokazać jakiejś informacji właśnie płynącej z sektora bankowego. Jak widzimy, banki szukają również zysków w kieszeni swoich klientów, czyli zwiększają opłaty za usługi, które świadczą, jak również będą i zwiększają marże na kredytach. Czyli tam wszędzie szukają zysku, który został im odcięty właśnie poprzez obniżenie stóp procentowych. I jeżeli chodzi o pozostałą część materiału, to oczywiście zerknijmy sobie, dlaczego mówi się, bez, że bez banków nie ma hossy na G P W, no bo jak najbardziej tak mówi, musisz być tego świadomy i zerknijmy sobie, <clears throat> oczywiście zaktualizowałem ostatnią piątkową sesję i zobaczmy, udział w indeksie dwadzieścia, prawie trzy i pół procent, a udział w obrotach nam już podskoczył w stosunku do tego, co było w ubiegłym tygodniu, bo mamy prawie dwadzieścia dwa procent i jak widzisz, WIG dwadzieścia współtworzy P K O B P, P K O S A, Santander, mBank i Alior, to jest pięć tych największych banków, które tutaj właśnie wchodzą w skład naszego największego indeksu. A jeżeli oczywiście widzisz wynik indeksu, no to powinieneś wiedzieć, kto i jaki bank przede wszystkim wpływa na to, jaki wynik końcowy widzimy na tym indeksie. Czyli jak widzisz, P K O B P i P K O S A mają ponad połowę proc-, połowę udziału w tym torciku, czyli połowę udziału w indeksie, Do tego dochodzi Santander i pozostałe banki, no jak sam widzisz, no raczej nie mają szans w tym starciu i muszą po prostu poddać się temu, jak ci najwięksi tutaj będą przede wszystkim na rynku rozgrywani. Nie ma kontraktów na WIG banki, czyli przez pryzmat tylko wyniku indeksu możemy obserwować to, co być może dzieje się właśnie na P K O B P, S A czy Santanderze, bo one chodzą bardzo, bardzo podobnie pod kątem tego, co widzimy na wykresie. I portfel, za chwilkę oczywiście do tego przejdę. Zobaczmy jeszcze, które banki i ile banków dzisiaj zobaczymy, tak na początek, bo pamiętaj, że również Ty możesz tutaj sobie spokojnie regulować ilość banków. Widzieliśmy ostatnio osiem i osiem zostaje bez zmian, bo walutą tu jest łapa w górę, oczywiście podaż, czyli to jest ilość osób, które nie chcą, żebym kontynuować ten przegląd i żebym wrzucać oczywiście dodatkowe banki. trzynaście procent to jest tylko reakcja, bo z tych ponad dwóch tysięcy widzów, którzy obejrzeli to nagranie, tylko trzynaście wykonało jakąkolwiek reakcję. Zachęcam Cię do tego, żebyś był aktywny, bo przez swoją aktywność wpływasz na to, że możesz zobaczyć więcej banków. Czyli ósemeczka dzisiaj wlatuje na ekran i oczywiście zobaczymy inną ósemkę, tak żeby również tutaj wykonuję ukłon w swoją stronę, nie dubluję, czyli po prostu odświeżymy, zobaczymy inne banki niż w ubiegłym tygodniu. I zobaczmy sobie, jak sobie radzi indeks. Widzimy, że WIG banki zatrzymał się tutaj w bardzo istotnym momencie, bo mamy typowego range'a. Popatrz, że mamy typowego boczniaka, już to jest kolejny tydzień z rzędu, którym mielą te poziomy, czyli połówka cały czas jest przez nich respektowana. Jeżeli oczywiście ją będą przełamywać, no to będą testować poprzedni poziom, który jest tutaj zaznaczony, jego wyłamanie to będzie test poprzednich minimów i ewentualne kolekta na jeszcze niższe poziomy, jeżeli to oczywiście w tym momencie i w tym okresie czasu jest możliwe. A pozytywny scenariusz to w pierwszej kolejności musimy przede wszystkim podejść pod ten poziom, który tu jest zaznaczony, rozjechać go i dojść do tego poziomu, bo dopiero pozytywny scenariusz na bankach, wszystkich można powiedzieć, prawie wszystkich, to oczywiście jest rozjechanie tego poziomu. Dopóki go nie rozjedziemy, to niestety nic pozytywnego nie zobaczymy pod kątem tego, żeby wykonać ten dłuży, długi ruch na większości banków właśnie pod strefę, kiedy widzieliśmy te silne spadki spowodowane pandemią. I lecimy teraz, jeżeli chodzi o poszczególne banki. Zaczynam od handlowego. Jeżeli chodzi o handlowego, to tutaj widzimy również istotne zatrzymanie, czyli cały czas handlowy również respektuje raz. Ten boks, który tu nam się rozrysował, respektuje poprzednie minimum, czyli dopóki nie wybije się z tych poziomów, no to nie zobaczymy testu poprzedniego dna, a jeżeli będzie kontynuował ten rajd wzrostowy swój, rajd, jeżeli go w ogóle będzie miał, to powinien wykonać ruch, podejście pod tę strefę, która jest tutaj zaznaczona, bo dopiero jej rozjechanie. Tutaj pokaz siły, tutaj pokaz wolumenu paliwa. Jest, da nadzieję na to, że będziemy widzieć wyższe poziomy na handlowym. Na razie Wchodzimy w range boczny. Jeżeli chodzi o P K O S A, no tak jak tutaj widzimy, w tym momencie również mamy ruch boczny i zresztą analogia jest identyczna jak dla pozostałych banków, czyli strefy obowiązują na P K O S A cały czas te same. Wyłamanie dołem tego to niestety będziemy widzieć test poprzednich minimów, a dokonanie teraz ruchu powrotnego to będzie tylko i wyłącznie potwierdzenie tutaj tego range'a, tego boksu. Kto lubi rozgrywać spółki range'owo po te kilka, kilkanaście procent, no to banki są teraz w tym momencie, wydaje się na to idealne. Oczywiście dopiero rozjechanie tego poziomu daje po, paliwo na to, że być może P K O S A pokaże nam coś więcej. Jeżeli chodzi o B N P, to B N P również chodzi on w dosyć ciekawym i szerokim range'u, jak widzimy, odbił po ostatnim minimum, czyli teraz jeżeli będzie kontynuował ten wzrost, no to oczywiście ten poziom powinien go shamować, dopiero ewentualny reteścik i rozjechanie tego poziomu daje szansę i paliwo na to, że zobaczymy na B N P zupełnie inne poziomy. Jeżeli chodzi o UniCredit, to UniCredit, tak jak tutaj widzimy, również jak każdy bank zresztą, mamy teraz ruch boczny, wykonuje ruch powrotny pod poprzednie poziomy, rozjechanie tych poziomów będzie świadczyć o sile UniCreditu, a odpadnięcie i przełamanie poziomu tego dolnego ograniczenia boksu będzie świadczyć o słabości, tym bardziej, że cały czas on ma problem z domknięciem tej luki, a luka, jak wiemy, no jest takim miejscem oporowym dla poszczególnych spółek, które je, ją generują. Jeżeli chodzi o stajnię Getinu, bo Getin nam teraz wchodzi, widzimy te mocne wystrzały. Oczywiście to jest pod kątem informacji, które napływają na rynek. Ja zawsze powtarzam, że stajnia Getinu jest na tyle wrażliwą, wrażliwymi tutaj spółkami, że one, jeżeli cokolwiek pozytywnego wpływa na rynek, to wtedy mamy dwucyfrowe wystrzały, a jak mamy negatywne informacje, no to mamy dwucyfrowe spadki. I tak się bawi w kotka i myszkę stajnia Getinu właśnie ze swoimi inwestorami. Jak widzimy, tutaj miało miejsce na Getin Noble to mocne wystrzelenie, czyli kto nie cashował na tym, na tej całej świecy swoich pozycji, no to teraz wręcz może czuć się dosyć mocno zawiedzony, no bo kurs już zszedł dosyć istotnie na niższe poziomy i zaczął tak naprawdę znów mielić ten sam range, w którym Getin jest od tego samego, od tego samego momentu już dłuższy czas. I widzimy, że no, to są istotne poziomy, które trzeba gdzieś rozważać pod kątem tego, co może się dziać w najbliższej przyszłości. Jeżeli chodzi o Getin, to również sytuacja jest analogiczna. Widzimy, że nadbiliśmy ważny poziom, ważną strefę, którą tutaj zaznaczyłem, no ale i tak i tak zamknięcie jest poniżej tej strefy, czyli musi być paliwo, musi być popyt, który rozjedzie na stałe ten poziom, zretestują go i dopiero będziemy widzieć tutaj atak na poprzednie szczyty. Zresztą popatrz, gdzie odpadł. Odpadł też w bardzo istotnych momentach, odpadł na, jak widzimy, oporach, czyli tutaj oczywiście pojawiła się podaż, możemy sobie ją zaznaczyć. Rozjechanie tego poziomu w silny sposób to jest oczywiście test poprzednich szczytów. Jeżeli chodzi o Ideę Bank, to tutaj sytuacja jest analogiczna, chociaż Idea wystrzeliła najmocniej, no bo to jej oczywiście dotyczył ten komunikat, który poszedł i widzimy, że tutaj Idea bardzo silnie się zachowała i również zrespektowała bardzo istotny poziom, ale czy przypadkowy, no to sam już sobie odpowiedz, czy przypadkowy to przetestowała poziom, czy też nie.
I teraz sytuacja i scenariusz negatywny dopiero po przełamaniu tego dolnego ograniczenia, które teraz w tym momencie wydaje się być wręcz nierealnym. No ale wiemy, że banki potrafią się zachowywać również dynamicznie i również tego typu sytuacje mogą mieć miejsce. Dlatego warto mieć gdzieś na to poprawkę, pamiętać o tym, że banki no, mogą nie być zbytnio stabilne w tym momencie. Musi się to wszystko ochłodzić na rynku. Ta sytuacja związana z szkodnikiem również, jak i również sytuacja odnośnie Rady Polityki Pieniężnej. Będziemy widzieć też wysyp raportów z banków i to wszystko da nam gdzieś obraz sytuacji na najbliższą przyszłość. Scenariusz negatywny oczywiście po rozjechaniu dolnego ograniczenia boksu, to będzie oznaczało test minimów.
Zerknijmy sobie jeszcze na szybko, jak wyglądała piątkowa sesja, bo ona była dosyć ciekawa pod kątem tego, że no Stany Zjednoczone miały dzień wolny, a jak wiemy, no Stany Zjednoczone szarpią rynkami na całym świecie i bez ich udziału, no obroty, szczególnie na tych dużych, płynnych spółkach, nawet na warszawskim parkiecie bardzo mocno ucierpiały. Widzieliśmy to na podsumowaniu sesji dziennej. I teraz zerknijmy, co się działo w piątek. Idea urosła siedem procent, Getin cztery dwa, dwa cztery Getin Nobel, I N G jeden trzy jeden dwa mBank, na plusie jeszcze B N P, BOŚ i Alior, a na minusie mamy handlowy dwadzieścia pięć setnych, potem Santander, P K O B P poniżej, jak widzimy, zera i również P K O S A, Millennium, Unicredit, Santander na ponad minus jeden, jeżeli chodzi o wyniki z piątkowej sesji. Popatrzmy sobie na obrocie. Widzimy, że P K O B P trzydzieści dwa miliony, dwadzieścia P K O S A, Santander siedem cztery, Alior, Millennium trzy dwa, mBank i Getin jeden sześć i to są właśnie te obroty, jak widzimy, nawet te dwa największe banki, no to od razu może się czerwona lampka zapalić, jeżeli ktoś nawet nie orientuje się, co dzieje się na co dzień na rynkach i jak wpływają poszczególne sytuacje właśnie, czy to na obroty, czy to na kursy poszczególnych spółek, no to już tutaj może mu się zapalić czerwona lampka, że coś jest nie tak, coś jest na rzeczy, z czegoś to wynika, no a to właśnie wynika z tego, że Stany Zjednoczone nie uczestniczyły w tym rynku i przechodzimy dalej.
I na deserek mamy Santandera. Zobaczmy, co on tutaj ciekawego zrobił. Jak widzimy, zrespektował idealnie box, który tutaj zaznaczyłem, czyli doszedł i odbija się od niego, co świadczy o tym, że no nie będziemy w tym momencie widzieć niższego zakresu cen. Jeżeli oczywiście przebije tutaj zakres tego boksu, no to będziemy pewnie widzieć atak na poprzednie minima. Dopóki tego nie zrobi, to może jeszcze cały czas wykonać ruch powrotny pod strefę, która jest zaznaczona. Jej rozjechanie dopiero daje jakiś promyk nadziei na to, że zobaczymy wyższe cena na Santanderze w najbliższym czasie. Czy to jest możliwe? Zobaczymy. Widzimy, że od trzech tygodni mieli w tej samej cenie, tak jak tutaj na tym wykresie oczywiście widzimy. Jeżeli chodzi o wyniki portfela, to sobie zerknijmy, jak one teraz w tym momencie wyglądają. Podsumujmy ten tydzień. Widzimy, że stajnia Getinu na fali oczywiście informacji, które płynęły z Idei wystrzeliła, wszystkie trzy banki dały mocno zarobić, pomimo tych już mocnych zejść, to cały czas to są bardzo ciekawe poziomy. Jak widzimy, Idea Bank dwadzieścia pięć procent do góry, dwadzieścia dwa procent Getin, Getin Nobel jedenaście procent, B N P szósteczkę do przodu, piątkę, I N G, P K O S A cztery cztery, również P K O B P, Santander trzy osiem, trzy osiem, Unicredit, Handlowy dwa, półtora BOŚ, Alior pół procenta, na minusie mamy mBank, Millennium i Santander, który obrywa dwa i pół procent. To są te największe, jak widzisz, spadki, nie są one zbyt drastyczne, można powiedzieć. Jak widzimy, większość jest na plusie. Cały wynik tego tygodnia to jest pięć dziewięćdziesiąt trzy, jeżeli chodzi o tydzień na tych bankach. Jeżeli chodzi od początku roku, zerknijmy sobie, które banki są najmocniej zdołowane, a które najmniej. I widzimy, że na plusie jest Idea Bank, czyli od początku roku dopiero w tym tygodniu udało się wyjść na plus. cztery trzydzieści sześć na plusie, BOŚ minus cztery dwadzieścia dziewięć i to jest bank, który najmniej stracił do początku tego roku i potem mamy odpowiednio Getin Nobel jedenaście traci, dwadzieścia pięć Getin, dwadzieścia pięć również handlowy, I N G dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem B N P, Unicredit trzydzieści, trzydzieści cztery P K O B P, Santander trzydzieści osiem, czterdzieści mBank, Santander czterdzieści cztery, Alior czterdzieści cztery, P K O S A czterdzieści sześć i czterdzieści dziewięć Millennium, czyli widzimy, że te banki są bardzo mocno zdołowane wszystkie, no i wszyscy chyba liczą, zacierają sobie rączki na to, żeby te banki w końcu dały zarobić swoim inwestorom, żeby te odbicia były na tyle silne, aż chciałoby się powiedzieć, że jakby w gamingu, no ale raczej ta, aż tak mocnych odbić się nie spodziewajmy, ale myślę, że spokojnie w końcu ten czas przyjdzie dla banków, że wszyscy będą zadowoleni z tego, że aktywnie gdzieś uczestniczą w tym, aby posiadać ich w portfelu, tylko no, prawdopodobnie jak na ten sektor trzeba uzbroić się w dużą cierpliwość i raczej rozgrywać go w długim terminie, aby można było się spodziewać właśnie jakichś pozytywnych zmian w, na tych spółkach. Jeżeli chodzi o wynik całościowy tego dwudziestego siódmego tygodnia, widzimy, że jest minus prawie trzydzieści procent, czyli z tygodnia na tydzień nam spada ta strata i będziemy obserwować bacznie, co przyniesie okres letni. Sam daj znać, jak widzisz właśnie ten okres letni, czy to będzie jeden wielki marazm, mielenie bokiem i akumulowanie pozycji na niższych poziomach przez inwestorów właśnie na bankach w celu przygotowania ich do odpalenia ruchów wzrostowych właśnie może na jesieni czy końcem roku, albo jeszcze w dłuższym okresie czasu. Daj znać w komentarzu, jak Ty uważasz. Pozdrawiam Cię serdecznie, zapraszam na kolejne nagrania. Trzymaj się, hej.